A na połączenie z nami czeka już pan Marek z Bielska Białej.
Halo, halo, dzień dobry.
Zapraszamy serdecznie. Dzień dobry.
Melduję się już tutaj na stanowisku z mojego małego studia radiowego. Witam pana profesora, witam wszystkich widzów, witam też panią. I panie profesorze, mam do pana pytanie takie. Trochę takie może trudne, ale mam nadzieję, że da pan radę. Mianowicie
Jak nie dam, to powiem, poczytam, postudiuję i odpowiem następnym razem. Ale zobaczymy. Proszę bardzo.
chodzi o poprawność językową. Jak powinno się mówić na temat radia internetowego Pulstacja? Na Pulstacji czy w Pulstacji? Już podaję przykład. Na Pulstacji za chwilę kolejne świetne produkcje, między innymi od Calvina Harrisa i jego produkcja Blame. Czy może to drugie w Pulstacji? Jak sprawa wygląda? Bo ja tutaj nie wiem.
No, wysłuchaliśmy tego w jedynce, powiemy w dwójce, więc w tym sensie ten przyimek w bym na pewno preferował, ale też panu powiem, że tak jak mnie nie razi potoczne na ulicy, niekoniecznie zawsze przy ulicy, tak samo to na ja bym dopuścił. To nie jest forma rażąca w odniesieniu do no, działań radiowo-telewizyjno-elektronicznych. No, jest pan na antenie przecież, powiemy, prawda? Wysłuchaliśmy tego na antenie Polskiego Radia, więc nie po to, żeby tu wydać wyrok no, salomonowy, ale taka jest realna sytuacja. W i na. Ja obie te formy dopuszczam. Bardzo serdecznie dziękuję panu za to nasze dzisiejsze połączenie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam Bielska.
Kłaniam się pięknie. Do widzenia.
Pan ma taką intonację radiową.
No radiową i to powiedziałbym taką współczesną.
Ciekawe, czy my teraz... Tak.
No widać, że pan raczej ten, tego przekazu dokonuje szybko, szybko, szybko.
Ciekawe, czy i my się znajdujemy teraz na antenie u pana w radiu, czy nie?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Jestem jeszcze nie, nie, dzisiaj audycja mam od godziny dziewiętnastej, to zapraszam wszystkich telewidzów i pana profesora. Może jakieś pozdrowienia też się znajdą dla pana, zobaczymy. Pomyśl.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, przy okazji Bielsko-Biała, połączenie wyrazowe. Te dwie miejscowości kiedyś się znajdowały w, w granicach różnych państw.